30 grudnia po godzinie 20:30 samochód, którym jechało czworo nastolatków, wypadł z drogi i uderzył w rury ciepłownicze znajdujące się na końcu ulicy Lurdyjskiej.
Ze wstępnych ustaleń policjantów z częstochowskiej drogówki wynika, że pojazd, którym kierował osiemnastolatek, zjeżdżając z ronda, nie włączył kierunkowskazu, a to dało do myślenia policjantom z drogówki, którzy postanowili sprawdzić i skontrolować ten pojazd. Wydali kierującemu sygnał do zatrzymania się tego pojazdu, jednak kierujący zignorował ten znak i odjechał w kierunku ulicy Lurdyjskiej.
Niestety samochód, który nie zatrzymał się do kontroli drogowej, chwilę później uderzył w biegnące przy drodze rury ciepłownicze. Policjanci, widząc pojazd, który ugrzązł pod rurami, zainicjowali akcję ratowniczą.
Natychmiast ruszyła akcja ratunkowa. Wewnątrz tego samochodu znajdowały się 4 osoby w wieku od 15 do 18 lat. Wszyscy poszkodowani trafili do szpitala z obrażeniami ciała, natomiast stan 17-letniej dziewczyny określany jest jako ciężki.
Jak wynika z ustaleń policji, kierujący pojazdem 18-latek był trzeźwy, ale nie posiadał uprawnień do kierowania pojazdem.